Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, jak wasze ciało próbuje was ostrzec przed potencjalnymi problemami z trzustką? Ten kluczowy organ odgrywa ważną rolę w trawieniu i regulacji poziomu cukru we krwi, ale kiedy zaczyna zawodzić, sygnały ostrzegawcze mogą być mało oczywiste. Trzustka produkuje enzymy, które rozkładają białka, tłuszcze i węglowodany, a także insulinę, która kontroluje poziom cukru we krwi. Gdy trzustka działa prawidłowo, nie zauważamy jej pracy, ale jeśli zaczyna zawodzić, może to prowadzić do poważnych schorzeń, takich jak zapalenie trzustki czy cukrzyca. Dziś omówimy wczesne objawy, które są często ignorowane, ale mogą być pierwszym sygnałem, że trzustka potrzebuje pomocy. Nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału, aby otrzymywać więcej przydatnych informacji o zdrowiu i reagować na sygnały ostrzegawcze waszego ciała na czas. Ból w górnej części brzucha i pleców. Jednym z najbardziej niepokojących objawów problemów z trzustką jest uporczywy lub nawracający ból w górnej części brzucha, który może promieniować do pleców. Ból ten zwykle pojawia się nagle i może mieć różną intensywność od łagodnego dyskomfortu do silnych ataków bólu. Może się nasilać po posiłkach, zwłaszcza tłustych lub smażonych. Ból może również towarzyszyć nudnościom i wymiotom, co sprawia, że jest szczególnie dokuczliwy. Ten objaw jest związany z zapaleniem trzustki, znanym jako pankreatyt, i wymaga natychmiastowej pomocy medycznej. Jeśli zapalenie staje się przewlekłe, ból może być stały i z czasem się pogarszać. Dodatkowo, jeśli ból promieniuje do pleców i towarzyszy mu utrata masy ciała, może to wskazywać na poważniejsze problemy, takie jak rak trzustki. Nagła utrata wagi. Nagła i niewyjaśniona utrata wagi może być jednym z pierwszych objawów, że trzustka nie funkcjonuje prawidłowo. Gdy trzustka przestaje produkować wystarczającą ilość enzymów do prawidłowego trawienia, organizm zaczyna tracić składniki odżywcze, co prowadzi do utraty wagi. Możesz zauważyć, że zwykłe jedzenie nie daje już uczucia sytości, a ty tracisz na wadze, mimo że nie zmieniłeś swoich nawyków żywieniowych. Dzieje się tak, ponieważ bez enzymów trzustkowych organizm nie jest w stanie przyswajać tłuszczów i innych ważnych składników odżywczych z jedzenia. Ważne jest, aby zrozumieć, że taka utrata wagi może być związana nie tylko z zapaleniem trzustki, ale również z rozwojem raka trzustki, co sprawia, że ten objaw jest szczególnie niepokojący. Jeśli zauważysz takie zmiany, nie zwlekaj z wizytą u lekarza.
Problemy trawienne i częsta biegunka. Problemy z trzustką mogą objawiać się zmianami w trawieniu. Enzymy produkowane przez trzustkę są niezbędne do rozkładu tłuszczów, białek i węglowodanów. Kiedy jest ich za mało, jedzenie nie jest prawidłowo trawione. To może prowadzić do częstych biegunek, tłustych lub oleistych stolców, które trudno spłukać. Tłuste stolce mają charakterystyczny, nieprzyjemny zapach i mogą być pierwszym znakiem, że trzustka ma trudności z produkcją enzymów. Dodatkowo możesz doświadczać wzdęć, częstego burczenia w brzuchu, gazów i innych nieprzyjemnych objawów związanych z niepełnym trawieniem. Te problemy mogą nie tylko obniżyć jakość życia, ale również prowadzić do niedoborów witamin i minerałów, co jeszcze bardziej pogarsza stan zdrowia. Zmiany koloru skóry i oczu. Żółtaczka to jeden z najbardziej zauważalnych objawów, który może wskazywać na poważne problemy z trzustką. Żółtaczka objawia się żółtawym zabarwieniem skóry i białek oczu i występuje z powodu podwyższonego poziomu bilirubiny we krwi. Dzieje się tak, gdy guz trzustki blokuje przewód żółciowy, uniemożliwiając przepływ żółci z wątroby do jelit. W rezultacie bilirubina, która normalnie jest wydalana z żółcią, gromadzi się we krwi, co prowadzi do zażółcenia skóry i oczu. Oprócz żółtaczki, możesz zauważyć swędzenie, ciemny mocz i jasne stolce, to również objawy zaburzenia odpływu żółci. Jeśli zauważysz takie objawy, natychmiast zasięgnij pomocy medycznej, ponieważ mogą one wskazywać na obecność guza lub innych poważnych schorzeń. Stałe uczucie zmęczenia. Uporczywe zmęczenie i osłabienie to objawy, które mogą być związane z wieloma różnymi stanami. Ale jeśli występują obok innych objawów, takich jak ból brzucha lub zmiany w trawieniu, mogą wskazywać na problemy z trzustką. Gdy trzustka przestaje działać prawidłowo, organizm nie otrzymuje wystarczającej ilości energii i możesz czuć się zmęczony nawet po długim odpoczynku. To zmęczenie może być spowodowane zarówno niedoborem składników odżywczych, jak i nagromadzeniem toksyn w organizmie z powodu niewystarczającej funkcji trzustki. Z czasem stan ten może się pogarszać, a zmęczenie staje się przewlekłe, utrudniając prowadzenie aktywnego trybu życia. Na przykład, możesz zauważyć, że wykonywanie codziennych zadań staje się coraz trudniejsze, a nawet zwykłe czynności, takie jak spacer czy prace domowe, wymagają znacznie większego wysiłku. Przewlekłe zmęczenie może być również związane z trudnościami w koncentracji i pogorszeniem pamięci, co dodatkowo obniża jakość życia. Zmiany apetytu i nudności. Zmiany apetytu to kolejny objaw problemów z trzustką.
Możesz zacząć zauważać, że przestajesz odczuwać głód lub, przeciwnie, stale chcesz jeść, ale jedzenie nie daje satysfakcji. Wraz z tym mogą pojawić się uporczywe nudności, które nasilają się szczególnie po posiłku. Jest to związane z tym, że trzustka nie radzi sobie z produkcją enzymów potrzebnych do prawidłowego trawienia jedzenia. Możesz czuć się pełny nawet po małych porcjach, co sprawia, że jedzenie staje się nieprzyjemnym procesem. W niektórych przypadkach nudności mogą być połączone z wymiotami, co również jest niepokojącym objawem i wymaga uwagi specjalisty. Możliwe są również zgaga, gorzki smak w ustach i ogólny dyskomfort po jedzeniu, co jeszcze bardziej zniechęca do jedzenia. Takie zmiany mogą prowadzić do mimowolnej utraty wagi i pogorszenia ogólnego stanu zdrowia, dlatego ważne jest, aby w porę zasięgnąć porady lekarskiej. Podwyższony poziom cukru we krwi. Trzustka odpowiada nie tylko za trawienie, ale także za regulację poziomu cukru we krwi. Jeśli trzustka zaczyna zawodzić, może to prowadzić do podwyższenia poziomu glukozy we krwi i rozwoju cukrzycy. Objawy takie jak nieugaszone pragnienie, częste oddawanie moczu, nagły wzrost apetytu i nagłe napady głodu mogą wskazywać na dysfunkcję trzustki. Jeśli zauważysz takie objawy, ważne jest, aby jak najszybciej udać się do lekarza i sprawdzić poziom cukru we krwi, aby wykluczyć cukrzycę lub podjąć środki kontrolne. Ważne jest, aby pamiętać, że podwyższony poziom cukru we krwi może być również związany z ogólnym osłabieniem, szybkim zmęczeniem i problemami ze wzrokiem, co sprawia, że szybka diagnoza i leczenie są jeszcze bardziej konieczne. Ignorowanie tych objawów może prowadzić do poważnych powikłań, w tym chorób sercowo-naczyniowych i uszkodzenia układu nerwowego. Nieświeży oddech i suchość w ustach. Problemy z trzustką mogą objawiać się poprzez mniej oczywiste objawy, takie jak nieświeży oddech i stałe uczucie suchości w ustach. Dzieje się tak, ponieważ gdy trzustka nie działa prawidłowo, w organizmie gromadzą się toksyny, które mogą być wydalane przez błony śluzowe. Jeśli zauważysz trwały nieświeży oddech, który nie ustępuje nawet po umyciu zębów i towarzyszy mu suchość w ustach, może to być związane z problemami trzustki. Ważne jest, aby nie ignorować tych objawów i omówić je z lekarzem, aby wykluczyć poważne schorzenia. Suchość w ustach może również prowadzić do uszkodzenia dziąseł i zębów, pogarszając ogólny stan jamy ustnej. Dodatkowo mogą wystąpić takie problemy, jak pieczenie języka lub trudności w połykaniu, co sprawia, że regularne wizyty u dentysty i gastroenterologa są niezwykle ważne dla utrzymania zdrowia. Omówiliśmy ważne objawy, które mogą wskazywać na problemy z trzustką.
Jak już się dowiedzieliście, nawet drobne objawy, takie jak ból brzucha, zmęczenie czy zmiany apetytu, mogą być sygnałem, że coś jest nie tak. Trzustka to organ, który odgrywa kluczową rolę nie tylko w trawieniu, ale także w regulacji poziomu cukru we krwi. Dlatego bardzo ważne jest, aby nie ignorować wczesnych znaków ostrzegawczych i szybko udać się do lekarza. Dbanie o zdrowie zaczyna się od uważności na własne ciało. Jeśli zauważysz coś niepokojącego, nie zwlekaj z wizytą u lekarza. Wczesna diagnoza może zapobiec poważnym chorobom i utrzymać zdrowie na długie lata. Pamiętaj, że zdrowie to nie tylko wynik właściwego odżywiania i stylu życia, ale także terminowych konsultacji ze specjalistami. Subskrybuj nasz kanał, aby otrzymać jeszcze więcej przydatnych informacji na temat utrzymania zdrowia i aktywności w każdym wieku. Bądźcie uważni na swoje ciało i nie zapominajcie dbać o siebie każdego dnia.